Witam wszystkich w programie Koronawirus Poradnik. A dziś będziemy podpowiadać, jak rozmawiać z dziećmi o tym, co się dzieje, jak odpowiadać na ich pytania. A pomoże nam w tym psycholog, pani Klaudia Giese-Szczap. Dzień dobry, pani Klaudio.
Dzień dobry.
To jak rozmawiać z dziećmi, pani Klaudio? Jak im wytłumaczyć, co się dzieje, czym jest koronawirus?
Przydatne są fajne filmiki, które nagrywają psycholodzy z innych krajów. Są fajne książki czy takie broszurki dla dzieci. Można wytłumaczyć dzieciom na bazie tego, co do tej pory wiedzą, na bazie ich aktualnych możliwości poznawczych, bo zupełnie inaczej będziemy rozmawiali z dzieckiem starszym, a inaczej z maluchem. Można spróbować z dziećmi porysować, można spróbować pokazać to w formie mm, obrazkowej. To może być najłatwiejsze.
Dobrze, ale jak odpowiedzieć na te trudne pytania, ponieważ do dzieci docierają y, sygnały z telewizji, słyszą, y, co my rozmawiamy i po prostu czasami wprost pytają: mamo, tato, czy my umrzemy?
No i to jest najtrudniejsze pytanie dla rodziców. Odpowiedź nie umrzemy, no nie jest odpowiedzią prawidłową. Dzieci muszą wiedzieć i widzieć, że my jesteśmy spokojni. Nie można obiecać dziecku, że na pewno nie umrzemy. Nie można dziecku obiecać, że nie wydarzy się coś złego. Natomiast można powiedzieć dziecku, zrobię wszystko, jak zachorujemy, żeby wyzdrowieć. I tu koniec. Starałabym się więcej wiadomości dzieciom nie udzielać, nie, powiedzmy, nie rozkręcać informacji.
Czyli dozować jakoś te informacje, czy rzeczywiście dzieci izolować albo ograniczać y, telewizję, te portale informacyjne?
Bo trudno jest izolować dzieci, natomiast rzeczywiście najłatwiej jest wyłączyć telewizor, najłatwiej jest wyłączyć radio, kiedy są wiadomości. One są cały czas, dwadzieścia cztery na dobę. Cały czas mamy napływ nowych informacji. Zmarło tyle, tyle jest chorych, tyle w Chinach, tyle we Włoszech. I dzieci ze swoim aparatem poznawczym nie są w stanie przetworzyć tych informacji na tyle, żeby być spokojnymi. To my musimy im ten spokój dać. To my musimy wyłączyć telewizor i to od nas dzieci muszą się dowiadywać informacji w takiej formie, w jakiej my jesteśmy im w stanie przeka- przekazać, my, spokojni rodzice, nie rozemocjonowani, rozhisteryzowani, biegający po sklepach, kupujący różne potrzebne oczywiście rzeczy, ale nasze emocje udzielają się dzieciom. Niestety.
A czy to jest moment, że powinniśmy okazywać im więcej czułości i więcej przytulać niż zwykle?
Myślę, że dzieci powinniśmy przytulać zawsze. To powinno być obowiązkowe zadanie rodziców na każdy dzień. I to, czy będziemy dziecku okazywać więcej czułości w tej chwili, to może dla dziecka być sygnał, że coś się dzieje niepokojącego. Oczywiście, jeżeli to będzie podane w takiej fajnej formie, jeżeli będzie w formie zabawy, bo dziecko nie idzie w tej chwili do szkoły normalnie, tylko jest zdalnie w szkole, to fajnie, natomiast takie robienie czegoś dodatkowo w tej chwili natychmiast dla dziecka może być pokazanie, coś jest nie w porządku. Warto dzieciom pokazywać też, co mogą robić, co możemy robić, a nie czego mamy nie robić.
A czy jest jakaś granica wiekowa, jeżeli chodzi o dzieci? Czy ten przekaz do dziecka dziesięcioletniego powinien być inny niż do dziecka pięcioletniego?
Ależ oczywiście, że tak, bo inne są możliwości poznawcze dzieci. Zupełnie inaczej odbiera świat pięciolatek, a zupełnie inaczej młody, nastoletnie dziecko. Dzie-, dzieci od dziesiątego do piętnastego roku życia to są nastolatkowie, ale tak jeszcze trochę dzieci. I sami nie potrafią powiedzieć, czy są dziećmi, czy są nastolatkami. Z jednej strony chcieliby być nastolatkami, a z drugiej dziećmi. I oczywiście musimy swoje umiejętności, sw-, to co mówimy dzieciom, dostosować do ich wieku i ich możliwości, ale również do nase-, naszego stanu emocjonalnego. Jeżeli my jesteśmy cali w emocjach, mówiąc popularnie, to nie możemy dzieciom tych informacji podawać w tym momencie, bo to będzie ze szkodą dla nich.
Już Pani poruszyła y, temat, powiedziała Pani o nauce zdalnej. No właśnie, dzieci mają teraz naukę zdalną, nie mogą iść do kolegi. Y, tak naprawdę od dzisiaj nie mogą nawet już y, wyjść na rower, gdzie wcześniej jeszcze mogły same na przykład sobie gdzieś na ulicy pojeździć. I to jest dla nich bardzo trudne, że one nie mogą, te zakazy. Bo czym innym jest niebezpieczeństwo choroby i one wiedzą, że choroba jest, ale mamo, nie mogę iść na rower.
Mhm.
Jak, jakich słów użyć, żeby to nie było nie, bo nie, bo nie możesz?
Mhm. No, nie można, używając tego, co w tej chwili jest oficjalna informacja, że nie wolno w tej chwili wychodzić na dwór tobie samemu. Natomiast pójdę z tobą chętnie za dwadzieścia minut, za dwie godziny, jak skończę pracę, jak skończę pracę zdalną, tak? Bo też tak rodzice muszą pracować. Ym, Pokazanie dzieciom, że mogą w tej chwili wykorzystywać, um, komunikatory, ale nie tylko internet, ale również telefon, mogą do kolegi czy koleżanki zadzwonić. Mogą w ten sposób próbować kontakt utrzymywać. No mamy w tej chwili dobrodziejstwo, tak? Bo możemy się, mogę się z Państwem widzieć w tej chwili przez internet, przez kamerę. I można też dzieciom pokazywać, że to jest też forma, oczywiście to nie jest taka, jak dzieci by chciały, bo nie mogą porozmawiać w takiej formie, jakby one chciały, ale to jest jakaś forma kontaktu. Trzeba dzieciom pokazywać, że czegoś chcielibyśmy, jakbyśmy byli wróżkami czy wróżami, to zrobilibyśmy wszystko, żeby się, żeby tego nie było. I dlatego te zakazy są po to, żeby jak najszybciej móc, móc wrócić na ten rower, czy na plac zabaw, czy na um, orlik.
Pani Klaudio, mówiła Pani, że to my musimy być spokojni i tym spokojem zarażać dzieci, ale co kiedy my sami czujemy lęk? Jakaś rada, abyśmy mogli się wewnętrznie uspokoić?
Przede wszystkim wyłączmy telewizor. Niech on nie będzie.
Ale chcemy wiedzieć, co się dzieje.
Oczywiście między wiedzieć, a być dwadzieścia cztery na dobę w emocjach, to jest zupełna różnica. Nie o to chodzi, żeby się odciąć od wiadomości, ale włączajmy o określonych porach, a nie cały czas wiadomości, które nas nawet pod, nie do końca kontrolujemy to, co słyszymy, ale cały czas informacja jest. Coś, co możemy wykonywać te rzeczy, czynności, które robiliśmy do tej pory, które nas uspokajały. Jeżeli uspokajało mnie wyszywanie, to spróbuję wrócić do tego wyszywania. Oczywiście mam nadzieję, że niektóre akcesoria zostały w domu. Jeżeli lubiliśmy do tej pory grać z dziećmi w gry, to może w ten sposób to nas uspokoi. Możemy wykonywać czynności, które są powtarzalne. Dla niektórych to będzie różaniec, dla innych to będzie liczenie kroków po domu. Pokazane w mediach widzimy, że można maraton wykonać w domu. Trudne, ale można. Wykonujmy te rzeczy, które nam sprawiały frajdę, które są w tej chwili jeszcze dla nas bezpieczne, bez wychodzenia w domu, z domu.
Dziękuję bardzo Pani Klaudio za rozmowę i przede wszystkim życzę dużo zdrowia.
Dziękuję wzajemnie.
A wszystkim widzom oczywiście również dużo zdrowia, siły i wytrwałości w tej trudnej codzienności, która nas zastała. I zapraszam na jutrzejszy odcinek. Do zobaczenia.